Witajcie kochani. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o kilku kosmetykach, które zużyłam w ostatnim czasie, a które bardzo się u mnie sprawdziły. Zacznę może od podkładu i mam tutaj na myśli podkład marki Make Up For Ever o nazwie Ultra H D, który to jest jednym z moich najukochańszych podkładów. I myślę, że świetnym tego dowodem jest to, że mam tutaj dwa zużyte opakowania tego podkładu. Używam różnych podkładów, ale jeśli jakiś skończę, no to naprawdę jest to sukces. W tym przypadku zdarzyło się to dwa razy pod rząd, także naprawdę jest to dowód na to, że bardzo ten podkład lubię. Dlaczego go tak lubię? Jest to podkład, który idealnie nadaje się do tego, żeby używać go podczas sesji zdjęciowych oraz nagrywania filmów. W związku z tym nic dziwnego, że przypadł mi do gustu, ponieważ on przepięknie bluruje w kamerze. Dzięki niemu wasza cera wygląda naprawdę super, jest gładka, ujednolicona, nie macie efektu maski na twarzy, także naprawdę świetnie się sprawdza ten podkład, jeśli chodzi o kwestie filmowo-fotograficzne. Ja go najczęściej używam wtedy, kiedy kręcę vlogi albo jakieś filmy w domu, przy czym, o czym już wiecie z moich poprzednich filmów, nie używam go samodzielnie, tylko mieszam z innymi podkładami i stąd wiem, że świetnie się w tej roli sprawdza, to znaczy łatwo się miesza z innymi produktami, za co też go bardzo lubię i uważam, że to jest też jego duży plus. Jest on przeznaczony teoretycznie do każdego rodzaju cery, ale moim zdaniem najlepiej sprawdzi się w przypadku cery mieszanej. Stopień krycia średni, więcej tutaj nie uzyskacie, także jeśli chcecie wyższe krycie, większe, to musicie ten podkład wymieszać z jakimś innym. Kolejny bardzo duży plus tego podkładu to to, że jest on dostępny w wielu wersjach kolorystycznych. Mój to Y dwieście trzydzieści pięć, czyli jasny beż, który pięknie stapia się z cerą. Także polecam, jeśli macie problem z doborem koloru podkładu, żeby zapoznać się właśnie z tym podkładem. Opakowanie, jak już pewnie zdążyliście zauważyć, to plastikowa buteleczka o pojemności trzydziestu mililitrów. I mamy tutaj też czarny korek oraz dozownik w formie pompki. Jest to bardzo przyjemny i szybki sposób aplikacji, natomiast ten aplikator ma jedną wadę, przynajmniej w przypadku tego konkretnego podkładu, a mianowicie taką, że bardzo szybko się brudzi. Wy tego teraz nie widzicie, ponieważ ja na potrzeby tego filmu wyczyściłam wszystkie rzeczy, które Wam dzisiaj pokazuję, w tym ten podkład, ale wierzcie mi na słowo, jest to na dłuższą metę bardzo uciążliwe i nie wygląda to zbyt estetycznie. Tak czy inaczej, bardzo Wam ten podkład polecam, ponieważ sprawdza się po prostu rewelacyjnie. Kolejnym kosmetykiem makijażowym, o jakim chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć, jest ta oto matowa pomadka do ust marki Semilac.
W przepięknym kolorze brudnego różu. I jest to numerek zero dziewięćdziesiąt siedem o nazwie Indian Roses. Myślę, że każdy, kto ogląda moje filmy na YouTubie, wie, że uwielbiam tę pomadkę. Ona występuje na moich ustach średnio co drugim filmie, jeśli nie częściej. To jest naprawdę wyczyn. Pewnie wiecie same po sobie, zwracam się tutaj do kobiet, jak ciężko jest zużyć jakąkolwiek pomadkę do końca. Ja tę pomadkę uwielbiam przede wszystkim za jej kolor, który jest niezwykle twarzowy, komplementogenny. Ciągle ktoś się mnie pyta, co mam na ustach i mówi, że pięknie wyglądają wtedy, kiedy mam właśnie na ustach ten kolor. Jest to pomadka matowa, która szybko zastyga na ustach i jest też kryjąca. Ja ją bardzo lubię dlatego, że dzięki temu nie muszę się zastanawiać nad tym, czy mam pomadkę na zębach w trakcie, kiedy do Was mówię, ponieważ wiem, że to jest o tyle sprawdzony produkt, że on mi nie będzie wędrował wszędzie dookoła, więc tym się nie muszę martwić. Nakłada się tę pomadkę za pomocą aplikatora w formie gąbeczki, także jest to naprawdę bardzo, bardzo wygodny sposób aplikacji. Łatwo i szybko się tę pomadkę aplikuje. Uwielbiam, mam już kolejną, której namiętnie używam i myślę, że ciężko mi będzie znaleźć jakiś lepszy zamiennik. Jakiś czas temu zużyłam również mgiełkę utrwalającą makijaż Too Faced o nazwie Peach Mist. Peach Mist dlatego, że mgiełka ta przepięknie pachnie brzoskwiniami i figami. I to był jeden z głównych powodów, który zdecydował o tym, że postanowiłam tę mgiełkę kupić. Poza kolorem przepięknym różowym. Taka jest prawda, tak właśnie było. Ponieważ skończyła mi się jakiś czas temu moja mgiełka Armaniego, chciałam przetestować coś nowego i trafiłam właśnie na tę mgiełkę. I ona ma pojemność sto dwadzieścia mililitrów, aczkolwiek w sprzedaży jest jeszcze dostępna wersja podróżna, mniejsza, ale znacznie bardziej opłaca się kupić tę większą. W ogóle w ofercie marki Too Faced jest tych mgiełek więcej, ale ja miałam do tej pory styczność tylko z tą i byłam z niej bardzo, bardzo zadowolona. Zarówno jeśli chodzi o jej działanie, jak również o ten przepiękny brzoskwiniowy zapach, który jeszcze do tej pory tutaj czuć. Jak widzicie, mgiełka posiada dozownik w formie pompki, który to potrafi być problematyczny. Powiem Wam, że pamiętam, kiedy pierwszy raz użyłam tej mgiełki w domu, spryskałam się nią z bliska, po czym Zobaczyłam w lustrze, że moja cała twarz jest pokryta białymi plamami. To wyglądało tak, jakby ktoś wysypał na mnie mąkę. I słuchajcie, przeraziłam się. Stwierdziłam, że ten produkt jest do niczego. Po czym okazało się, że po pierwsze, za każdym razem, kiedy chcecie tej mgiełki użyć, musicie nią mocno wstrząsnąć i to nie raz, nie dwa, tylko najlepiej kilka, kilkanaście razy. A po drugie, należy pamiętać o tym, żeby nie spryskiwać nią twarzy z takiej odległości, tylko co najmniej kilkanaście centymetrów to musi być, żeby nic Wam się z tym Waszym makijażem nie stało. Jeśli będziecie o tym pamiętać, zresztą tutaj też jest adnotacja Shake Me Baby, to wszystko będzie w porządku, a jeśli nie, to zaprawdę powiadam Wam, cała Wasza twarz będzie pokryta białymi plamkami, które będą wyglądały jak piegi, także wystrzegajcie się tego. Natomiast jeśli chodzi o samo działanie mgiełki, jest ono naprawdę rewelacyjnie, sprawdza się świetnie, bardzo dobrze utrwala makijaż i bardzo ładnie e, matuje twarz. Takie są właśnie właściwości tej mgiełki, więc jeśli szukacie ciekawej mgiełki o przepięknym zapachu, to jak najbardziej mogę Wam polecić te. Natomiast ja, korzystając z okazji, chciałabym Was zapytać o to, czy Wy macie jakieś sprawdzone mgiełki utrwalające makijaż. Jeśli tak, to dajcie mi proszę znać w komentarzach, ponieważ jestem właśnie na etapie poszukiwania czegoś nowego. Jeśli nie znajdę, to wrócę do tej, ale liczę na to, że polecicie mi coś ciekawego. Pozostając w temacie koloru różowego, kolejnym produktem, który zużyłam w ostatnim czasie, jest płyn micelarny marki Bioderma o nazwie Sensibio H dwa O, który to jest przeznaczony do bardzo wrażliwej i delikatnej cery, a którym można zmywać nawet wodoodporny makijaż, makijaż zarówno oczu, jak i twarzy. Myślę, że wiele osób bardzo dobrze ten produkt zna, ponieważ mnóstwo osób go sobie chwali. Ja nie będę tutaj wyjątkiem. Pojemność, którą Wam pokazuję, to jest buteleczka pięćset mililitrów, aczkolwiek ten płyn jest dostępny w kilku wersjach, w kilku wielkościach i nawet z innym aplikatorem. Także tutaj macie kilka możliwości wyboru. I jeśli chodzi o ten płyn micelarny, to on się naprawdę świetnie sprawdza. Bardzo dobrze się nim zmywa makijaż. Można go też używać do oczyszczania twarzy rano. Ale jest jedna ważna rzecz, o której zdaje się nawet producent nie informuje na swojej stronie internetowej, a mianowicie taka, żeby pamiętać o tym, że po użyciu płynu micelarnego należy przemyć jeszcze twarz wodą. W przeciwnym wypadku może zdarzyć się tak, że ten płyn zamiast nam pomóc, spowoduje, że będziemy mieli problemy z cerą. Także należy o tym pamiętać, bo owszem, ten płyn świetnie oczyszcza, pory i cerę w ogóle, ale może też mieć niepożądane skutki, to znaczy wywołać niepożądane skutki. Także ja tutaj kieruję tę swoją uwagę głównie do kobiet, które unikają kontaktu z wodą, jeśli chodzi o Waszą twarz, ponieważ są takie kobiety, które całymi latami zmywają twarz, nie używając do tego w ogóle wody. Używają jakichś mleczek, żeli i tak dalej, i tak dalej, ale nie przemywają twarzy wodą, a to jest bardzo, bardzo ważne. Także przy wszelkiego rodzaju płynach micelarnych, nie tylko przy tym, pamiętajcie o tym, żeby po użyciu tego płynu jeszcze na koniec przemyć twarz wodą. Tak czy inaczej bardzo, bardzo polecam. Świetny produkt i myślę, że warto go mieć w swojej kolekcji kosmetyków. Natomiast to nie ostatni różowy kosmetyk, o jakim chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć, ponieważ mam jeszcze jeden produkt tutaj w zanadrzu, który zamierzam Wam pokazać. Jest to balsam do ciała marki Body Boom. Kolejna polska marka, jedna z moich ulubionych polskich marek kosmetycznych. I jest to balsam do ciała o zapachu truskawkowym i tak rzeczywiście jest. Przepięknie ten balsam pachnie i intensywnie właśnie truskawkami. Bardzo ładnie i szybko się wchłania, ładnie nawilża skórę, ma lekką konsystencję, pojemność dwieście pięćdziesiąt mililitrów i aplikator w postaci pompki. I na sam koniec zostawiłam coś, co już też wielokrotnie przewijało się na moim kanale w różnej formie, a mianowicie mydła w płynie polskiej, znowu polskiej marki Yope. I teraz pokażę Wam, ile ja tu tego mam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Słuchajcie, jedenaście zużytych opakowań. Spójrzcie. Po mydłach w płynie marki Yope. Bardzo te mydła lubię, używam ich od bardzo, bardzo dawna. Moim zdaniem są rewelacyjne. Spójrzcie tylko na tę szatę graficzną. To jest jeden ze znaków rozpoznawczych tej marki. W ofercie znajdziemy naprawdę mnóstwo mydeł o różnych zapachach. I też jedną z takich rzeczy, które najbardziej w tej marce lubię i co myślę, że Wam przypadnie do gustu, jest to, i to jest napisane też na każdym opakowaniu, że one składają się w dziewięćdziesięciu dwóch procentach z naturalnych składników. Mydła te nie zawierają parabenów, pegów, S L S-u, slesu, silikonów i innych e, szkodliwych e, substancji. Są niesamowicie wydajne. Pojemność pięćset mililitrów. Moim zdecydowanym ulubieńcem cały czas pozostaje werbena. Czekajcie, szukam tutaj tej werbeny. Tak, jest jedna werbena.
I druga, spójrzcie, są dwie buteleczki. A, jeszcze jedna ciekawa rzecz, że możecie sobie kupić same wkłady, które są tańsze od tych pełnowartościowych opakowań. To znaczy najpierw możecie kupić sobie zwykłe opakowanie, a później je uzupełniać za pomocą saszetek, co myślę, że jest bardzo fajnym rozwiązaniem, zwłaszcza dla osób, które mają bzika na punkcie dbania o środowisko. Bardzo lubię również mydło kuchenne, ponieważ ono świetnie usuwa zapachy na przykład cebuli czy czosnku, o co trudno w przypadku innych mydeł. Mam też tutaj wersję dla dzieci o zapachu kokosa i mięty. Także naprawdę widać chyba, jak bardzo lubię te mydła. Zresztą nie tylko mydła, bo inne produkty również, ale dzisiaj chciałam się skupić na tych mydłach, ponieważ uważam, że naprawdę warto. Dobrze, moi drodzy, na dzisiaj to by było tyle. Przypominam, że w opisie pod filmem znajdziecie listę wszystkich tych rzeczy, o których Wam dzisiaj wspomniałam, razem z linkami do sklepów, w których można je kupić. Ja tymczasem gorąco Wam dziękuję za uwagę i poświęcony czas i do zobaczenia w kolejnym filmie.